Choć nieznane wciąż otacza. Razem powstać świat. Trwa. Ninja zło pokonać ma.
Skupiłem się na nienawiści, żeby uwolnić mój potencjał. Na tym to polega, prawda?
W tym klasztorze nigdy tak nie robiliśmy. Raz cię tego nauczył?
Tak. Takie emocje dają ci siłę. Wiem, że to działa.
Siłę można czerpać z wielu źródeł, a zwyczajna przemoc nie zawsze sprawdza się w walce.
Nie do końca rozumiem, ale nic nie szkodzi. Będę ćwiczył całą noc, aż to opanuję.
Doceniam entuzjazm.
Witam. Spodziewałem się was.
Skąd wiedziałeś, że przyjdziemy?
Ciągle jeszcze tego nie rozgryzłaś, Rox z Wildlands? Wszystko, co dotąd zrobiliście, mieściło się w moich planach.
Kłamiesz. Tkwisz w łańcuchach od tysięcy lat. Bezradny. Ale my chcemy ubić z tobą interes.
<laughs> To ego, ta pewność siebie. Przypominasz mi mnie za młodu. Niech zgadnę, chcielibyście uwolnić mnie w końcu z tych łańcuchów, a ja dam wam w zamian więcej mocy, tak?
Tak.
Ten tak zwany interes od zawsze był moim planem. Jak myślisz, dlaczego w ogóle obdarzyłem mocą waszą piątkę? Trzyma mnie tutaj pięć łańcuchów, które może przeciąć tylko pięć pryzmatycznych ostrzy. Zostaliście pokonani, upokorzeni, tak jak ja.
Dość! Przestań! Pykasz!
Tak, jakoś mimochodem. To musi wkurzać.
Tak! Musimy znaleźć Jaya, zanim przez ciebie oszaleje, Kai. Patrzcie!